Tak, to kolejny raz ja. Witam na moim kanale. To kolejny raz ja w tych samych ciuchach i w tej samej fryzurze i w tym samym makijażu i z tym samym kubkiem. Ponieważ korzystam z wolnego czasu i nagrywam jedno po drugim, przy okazji się ucząc. Myślałam, że będzie prościej, jak omówię to, co jest takie najbardziej popularne, najbardziej znane. Na kolejnych filmach przejdę do jakichś tam niuansów, może nie niuansów, ale do rzeczy, które są troszkę mniej znane, na przykład do poetów starożytnej Grecji i tak dalej. No już sam Owidiusz myślę, że nie jest aż tak często poruszaną kwestią jak Iliada czy Odyseja. I tak pomyślałam, że sobie od razu załatwimy Platona. A żeby załatwić Platona, to dobrze byłoby nakreślić jakiś cały obraz w filozofii, czyli omówilibyśmy sobie Sokratesa, no bo to o nim Platon pisze, to on jest jakby powiedzmy głównym bohaterem dialogów Platona. No i warto by też wspomnieć o Arystotelesie, czyli o uczniu Platona, no i oczywiście troszkę dowiedzieć się też o Platonie i wspomnieć może też o Demokrycie. Demokryt to jest ten koleś, co stworzył atomizm i jako pierwszy powiedział, że wszystko składa się z atomów. To tylko taka wzmianka. No to Sokrates był bardzo nietypowym człowiekiem, to na pewno. W czasach, kiedy żył Sokrates, nauczali sofiści. No właśnie, o sofistach mogłabym powiedzieć, to jeszcze do tego wrócimy. Sokrates przede wszystkim zajmował się etyką, to było jego dziedziną zainteresowań. Był popularny zwłaszcza wśród młodzieży ateńskiej. No niestety to go zgubiło, bo Sokrates został skazany na śmierć. No było oskarżenie o bezbożność, o gorszenie młodzieży. Trudno powiedzieć, czy tak było, czy tak nie było. Natomiast istnieją źródła, w których jest to podważane, jakby tak oficjalnie poszedł do sądu Sokrates właśnie pod tymi zarzutami, ale mogło chodzić o coś innego, sprawy polityczne. Chodził po rynku, po forum i opowiadał o tym, jakie są jego, jakby, jakie jest jego spojrzenie na etykę. Zdarzało mu się również zaczepiać ludzi, również tych wysoko postawionych i zadawać im jakieś tam proste pytania, które prowadziły do tego, że okazywało się, że ta osoba, którą On zaczepił, nie bardzo wie, co tak naprawdę uważa i odnajdywał sprzeczności w myśleniu tej osoby poprzez zadawanie prostych pytań. Generalnie Sokrates używał dwóch metod podczas rozmawiania z ludźmi. Pierwsza z tych metod nazywała się elenktyczna, a druga nazywała się majeutyczna. Elenktyczna to jest właśnie to, o czym przed chwilą mówiłam, czyli zadawanie pytań i poprzez zadawanie pytań odkrywa się jakieś sprzeczności, absurdy w rozumowaniu danej osoby. Natomiast majeutyczna działa na zasadzie indukcji i przedstawiania analogii danej osobie, czyli to już jest wymiana zdań, rozmowa, czasem monolog Sokratesa, natomiast już nie ma tych pytań. Najczęściej Sokrates łączył te dwie metody, najpierw zadawał pytania i w momencie, w którym dochodziło się do wniosku, że tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi, to wtedy zaczynał wprowadzać tę metodę indukcji i analogii. Sokrates wierzył w obiektywność, wierzył w to, że istnieje prawda obiektywna, do której można dojść poprzez właśnie zadawanie sobie pytań, poprzez rozumowanie, czyli było to coś przeciwnemu tego, o czym nauczali sofiści, którzy uważali, że tej prawdy obiektywnej po prostu nie ma. Kolejną różnicą bardzo znaczącą między sofistami a Sokratesem było to, że Sokrates absolutnie nie pobierał żadnych pieniędzy, w ogóle był człowiekiem biednym. Jego <laughs> nauczanie pochodziło po prostu z jego serca. Chciał szerzyć swoją koncepcję, bo uważał, że jest to dobre. Natomiast sofiści pobierali opłaty za swoje nauki. Sokrates nauczał rzeczy dziwnie prostych, ale nieoczywistych. Sokrates uważał, że cnota jest najważniejszą cechą człowieka i powinien ją w sobie pielęgnować i że do cnoty można dojść tylko i wyłącznie poprzez pogłębianie swojej wiedzy, poprzez rozumowanie i ta cnota jest właśnie jakby taką bramą do poznania obiektywnej prawdy o świecie, o etyce, o wartościach. No i sam Sokrates nie miał żadnego dorobku literackiego i dopiero Platon, jego uczeń, zaczął spisywać jego myśli i dzięki temu one do dzisiaj przetrwały. Platon wprowadził do filozofii starożytnej pojęcie idealizmu i myślę, że to akurat jest dosyć znaną koncepcją. Chodzi o tę jaskinię Platona, o to, że rzeczy w tym świecie są odbiciem idei ze świata idealnego, są jakby cieniami i że właśnie odnosił się do tej prawdy obiektywnej, że istnieje ten ideał i to wszystko, co mamy w tym świecie, jest nieidealną kopią.
Platon poznał Sokratesa, zaprzyjaźnił się z nim w wieku 20 lat. Platon założył szkołę filozoficzną, która nazywała się Akademia i prowadził ją do swojej śmierci. Dorobek z Platona został zachowany w całości, są to listy i 35 dialogów. Myślę, że wszystkie warto przeczytać. I te dialogi najczęściej dzieli się na takie trzy okresy. Najpierw to są dialogi sokratyczne i no wiadomo, jest tam postacią Sokrates. Opowiadają one o zagadnieniach z zakresu etyki. Są również dialogi okresu średniego i one skupiają się na właśnie tym idealizmie Platona. Jest tutaj w tym gronie również słynny dialog Uczta. I jeszcze są dialogi okresu późnego. Tutaj jest m.in. Timaios. No, wspaniały dialog, bardzo skomplikowany, do dzisiaj tak naprawdę do końca nierozszyfrowany. Jeżeli ktoś mi powie, że przeczytał i zrozumiał w pełni, o co tam chodzi.
No to mu nie uwierzę, tak?
Platon poruszał też m.in. kwestie w filozofii przyrody oraz teorii państwa. Dla idealizmu Platona charakterystyczny był dualizm, czyli to, że istnieje byt idealny i byt realny. Dualizm bytu objawiał się również tym, że dusza jest niezależną częścią od ciała. Nadrzędną ideą był Bóg, a reszta idei była mu podporządkowana. A celem człowieka w jego wędrówce życiowej było osiągnięcie cnoty, osiągnięcie dóbr idealnych, a nie materialnych. Dobra realne służyły tylko jako środki do osiągnięcia dóbr idealnych. Uczeń Platona Arystoteles z kolei odszedł od nauki mistrza, odrzucił teorię idei. Gdzieś można go umiejscowić między materializmem a idealizmem. Uważał, że tylko prawdziwe jest to, co materialne, jest zbudowane z substancji. Określał materię i formę danego bytu, a substancję dzielił według 10 różnych kategorii, jakby opisywał je tymi kategoriami. I materia była podłożem wszystkiego, natomiast forma była jakimś celem, pojęciem. Rzeczy są materialne, natomiast ich forma, ich istota jest ogólna, ale nie jest to świat idei, jakby wszystko jest umiejscowione w tym świecie. I teoria poznania u Arystotelesa zakładała, że i rozum, i zmysły dają możliwość poznania prawdy.
Czyli było to znowuż coś między racjonalizmem a empiryzmem. Jeżeli chodzi o nas, polonistów, to bardzo ważnym dziełem Arystotelesa była poetyka, gdzie poruszał bardzo ważne zagadnienia, między innymi opowiadał o tragedii greckiej, o powstaniu właśnie teatru. Opowiadał o eposie, o fabule, pojawiło się tam mimezis, czyli naśladowanie rzeczywistości i różne inne ogólne zagadnienia estetyczne. To dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Komentujcie, powiedzcie, jak się podobało. Pa, pa.